Czy zdarzyło ci się popełnić jakiś błąd w życiu, a później wstydzić się, że nie jesteś godny, żeby stanąć po stronie prawdy, po właściwej stronie? Powiedziałem sobie, wespnę się na palmę i pochwycę jej gałęzie. Niech twoje piersi będą jak kiście winorośli, a woń twojego oddechu jak zapach jabłek. W Pieśni nad Pieśniami w rozdziale siódmym czytamy takie piękne e, fragmenty, wersety. Niestety, e, historia Tamar, Tamar to imię oznacza palma daktylowa, nie jest tak piękna jak e, te fragmenty z Pieśni nad Pieśniami. E, nie jest tak piękna jak płaskorzeźby ze ścian świątyni przedstawiające palmy. E, historia Tamar jest smutna, jest bolesna. Była kolejną kobietą po Batszebie, skrzywdzoną. Kolejną kobietą, której jedyna wina, żadna wina polegała na tym, że była niezwykle piękna. Narrator, który snuje dalej tę opowieść w drugiej księdze Samuela, to są rozdziały trzynaście do piętnastego, tak jakby chciał pokazać, że konsekwencje wyborów, złych decyzji Dawida, grzechu Dawida są natychmiastowe, mimo upływu lat, które dzieliły te wydarzenia. Ta kara, jedna z trzech zasądzona przez Boga, przekazana przez proroka Natana, że miecz nie odstąpi od domu Dawida, była bezpośrednią konsekwencją. I co? Jak to się wydarzyło? No tak, że Absalom, najstarszy syn Dawida, miał piękną siostrę, jak już wspomniałem, imieniem Tamar, w której zakochał się inny syn Dawida, Amnon. Tutaj już coś mi nie gra, bo ten stopień pokrewieństwa jest zbyt bliski. To już podchodzi pod miłość kazirodczą. Mimo że mamy takie pozytywne przykłady, jak chociażby Abraham i Sara, którzy też byli kuzynami, a byli małżeństwem. Tak czy inaczej, Tamar została skrzywdzona podwójnie, ponieważ jej brat Absalom kazał jej milczeć w tej sprawie i postanowił sam zemścić się na Amnonie. I ten jego konflikt i krwawa zemsta przerodziła się później w konflikt Absaloma z Dawidem i w wojnę domową na szczycie władzy. Trudno znowu oceniać Dawida, bo nie wiem, jak zachowałbym się w tej jego sytuacji, ale też widać, że jego wybory w, tej, w tym konflikcie z Absalomem nie były dobre i doprowadziły do eskalacji, do zaognienia konfliktu. Więc co dla mnie to oznacza dzisiaj, to żeby mimo błędów, które zdarzają mi się w życiu, nie tracić ducha i nadal być na posterunku, czuć się godnym, by podejmować decyzje po prostu słuszne, takie, jakich Bóg by chciał.